Serdecznie się z Państwem witam. 23 sierpień 2023 rok. Proszę Państwa, to jest ul numer 12. Odkład zrobiony przed Jupiterami na potrzeby przyjęcia matki z pasieki z rzeszowskiej celki, ale to nie wyszło. Ale zrobiłem minimalny odkład, gdzie wszyscy się śmiali, że taki odkładzik matki nie wychowa, za mało pszczół, nie będzie miał się kto nią tą pielęgnować. Niestety odkład matkę wychował. Później był zasilany lekko pszczołami. No i to wszystko bardzo dobrze wygląda. A teraz temu odkładowi tą matkę muszę odebrać i dać do ula dużego, ula numer 8, gdzie była młoda matka nieczerwiąca. O tym są nagrania na moim kanale. O tak ona nosi tą nawłoć. Ta rodzina coś przyniosła. Niestety zamierzałem ją podkarmiać, ale mało czasu i tak zostanie. Teraz jej wezmę matkę. Kolejny cios w tą rodzinę. Pięknie nowy podany plaster zaczerwiony. Choć matkę wezmę, to tu będą mieć co wykarmiać. Także w sumie to na jedno wychodzi, proszę Państwa. Plaster ładnie, choć niedawno podany, zaniesiony. On był podany z pokarmem. A ja tu kopę dalej za matką, aby ją znaleźć i włożyć do ula numer 8, gdzie matka została zabrana. Tu ładnie czerwiu, gdzie matka została zabrana. No zobaczymy, czy w ulu 8 będą miseczki matecznikowe, mateczniki założone powinny być. On wczoraj matkę wziął. Nagrania na ten temat będą na stronie internetowej. Komórki zaniesione, tylko że matki nie widać.
Także choć wezmę matkę, to pszczoły i tak będą mieć robotę wychować czerw. A matka we wrześniu jeszcze zdąży się unasiennić. Bez niczego. Nawet w październiku się unasieniają. A w listopadzie to już jest gorzej. No ładnie matka czerwi. Taka mała rodzina. Tak się wyrobiła. To, że matki nie widać. W tym problem. Myślałem, że poddam matkę z ula 20, no ale tam nie ma czerwiu, nie ma jajek. O, jest matka, widzicie, drodzy Państwo? I tą matkę, drodzy Państwo, tą matkę muszę przejąć, tylko gdzie ona mi się podziała? Gdzie się ta matka podziała? Gdzie się schowała? Jest matka, jest, drodzy Państwo, jest. Już wyszła na prostą. I teraz bardzo pięknie mi się to udało zrobić, drodzy Państwo. Tylko teraz kwestia, żeby jej dołożyć pszczółek.
Tylko to wszystko, ten cukier na upale, to jest niezbyt pewny. Ach, wystarczy jej tyle pszczółek, drodzy Państwo. I udało się. Także tu jest w sumie ile ramek czerwiu? 4 czerwiu i jedna jajka. Tak, komórki wolne są zaniesione. I drodzy Państwo, teraz ten ul zostawię. Tu muszę się wrócić, ramki poukładać do tego ula. A muszę teraz gonić do rodziny, gdzie będę podawał matkę. Do rodziny, gdzie matka była stara, nie stara, bo z początku lipca, która z końca lipca, może z połowy lipca, która przestała czerwić, nie wiadomo dlaczego. Ten uraz powstał. I teraz, drodzy Państwo, idę do ula numer 8. Ul numer 8 to jest, drodzy Państwo, ul, gdzie była matka, która przestała czerwić. Młoda matka słabo zaczęła czerwić i szybko przestała. Wczoraj z tego ula jednak znalazłem matkę po kilku podejściach. A dzisiaj muszę stwierdzić, czy założyły miseczki matecznikowe. Matkę, którą znalazłem, poddałem badaniom, czy to stara, czy młoda. Matkę, którą znalazłem, poddałem badaniom, czy to stara, czy młoda. Nagranie stosowne będzie na moim kanale, jak tę matkę badałem, czy stara, czy młoda. Proszę sobie poszukać. Już nie pamiętam, jaki ten tytuł będzie nagrania. Czy jest?
I teraz muszę stwierdzić, czy założyły mateczniki ratunkowe. Tu nie ma nic. O, widzicie, drodzy Państwo, po schwytaniu matki rodzina od razu założyła miseczki matecznikowe. To jednak to była stara matka, jedyna, i nie wróciła do ula, tylko jakiś ptaszek ją zjadł. O, i pojawiły się miseczki matecznikowe. Ładny czerw, poddany, rodzina czerw wychowuje. I tu na końcu gniazda, proszę Państwa, tylko po zabraniu matki pojawiły się miseczki matecznikowe, a nie mateczniki ratunkowe. No, o, tu jest, widzicie? No, bardzo dziwnie się ta pszczoła zachowuje, że nie zakłada mateczników ratunkowych, tylko miseczki matecznikowe. Na co ona liczy? No, drodzy Państwo, mam tu mieszane uczucia. Czy nie ma drugiej matki młodej? Czy nie ma drugiej matki młodej? Dlaczego nie zakłada mateczników ratunkowych na czerwiu, tylko miseczki matecznikowe?
Także czasem niczym założy mateczniki ratunkowe schodzi do 3 dni. Jak Państwo widzicie, zakładają mateczniki, ale nie na czerwiu. Można powiedzieć, że miseczki matecznikowe. No i skoro zakładają mateczniki, tak jakby mateczniki bez czerwiu, bez jaj, no naprawdę jestem zaskoczony tym działaniem pszczółek. I teraz jak tą matkę młodą podać? Jak tą młodą matkę podać? Chyba trzeba będzie ją zabezpieczyć przed wygryzieniem. Chyba trzeba będzie ją zabezpieczyć przed szybszym wygryzieniem, bo coś tu nie gra wszystko. I teraz na pewno Państwo mi podpowiedzieliby, żebym tą rodzinę, co wziął matkę, połączył z tą, to będzie siła. No siła będzie, ale zawsze nawet taka słaba rodzina, to na wiosnę w pasiece dodatkowa matka zapasowa. Teraz nie trzymam matek zapasowych na zimę, no to mogę sobie na większą ilość, na wielkim ulu rodzin pozwolić. I tak przeglądam, no pszczoły ładnie wszystko leją.
Tylko mnie zastanawia ta sytuacja. Dlaczego one tak inaczej postępują? Nie założą na czerwiu matecznika ratunkowego, tylko zakładają puste, ale czasem schodzi do 3 dni niczym założą. A i tak patrzę po tych plastrach. Może będzie następna matka młoda. Dzisiaj jest pochmurno. To na pewno nie lata się oblatywać. I ten plaster jest bardzo, bardzo ciekawy. Ten plaster jest bardzo ciekawy. Tak jakby tu miało się rozpocząć czerwienie. Naprawdę, ten plaster tak wygląda, jakby się tu miało rozpocząć czerwienie, drodzy Państwo. Czy w tym ulu przypadkiem nie było dwóch matek? Jedna nieczerwiąca, a druga młoda, którą wychowały. No i tu już jest poddany plaster. Na tym plastrze nie zakładają miseczek matecznikowych, mateczników. Wszystko gra. Także ciekawa sytuacja. Też tu plaster poddany. Pięknie komórki wypełnione czerwiem. I nie widać miseczek, nie widać nic. Jest bardzo parno. Też plaster poddany, pięknie ten czerw pielęgnują.
Także sytuacja <clears throat> do końca nie jest jasna. No i niestety niestety jutro z rana chyba trzeba będzie zaglądnąć do tej rodziny. Tak, proszę Państwa, no i podam tą matkę, tylko że zabezpieczę ją przed wygryzieniem. Innej rady nie ma. Bynajmniej do jutra. I serdecznie się z Państwem na tą chwilę żegnam.